Czym jest lękowość religijna i dlaczego tak wiele osób jej doświadcza? Lękowość religijna to pewnego rodzaju zaburzenie w naszym duchowym życiu. Charakteryzuje się to przesadnym strachem przed potępieniem, lękiem przed Bogiem, obsesyjnymi myślami o grzechu, widzeniem Boga jako sędziego, ciągłym strachem przed karą, czy też przesadnym poczuciem winy. I nie oznacza to braku wiary w Boga, ale oznacza, że taka osoba ma zniekształcony obraz tego, kim Bóg jest. Zazwyczaj takie osoby również postrzegają wiarę w Boga tylko i wyłącznie przez pryzmat różnego rodzaju nakazów czy też zakazów. I kiedy mówisz takim osobom, że w życiu z Bogiem nie chodzi o nakazy czy też zakazy, oni zaczynają się w tym wszystkim gubić. Takie osoby nie rozumieją łaski Bożej. Ich serce z powodu lęku jest zamknięte na Bożą miłość i na Bożą łaskę i dlatego nie potrafią zbudować z Bogiem relacji opartej na miłości, która to jest wyrazem chrześcijaństwa. Apostoł Jan w swoim pierwszym liście napisał, że ten, kto się boi, czy też odczuwa lęk, nie wydoskonalił się w miłości. Napisał również, że doskonała miłość jest tym, co usuwa wszelki lęk. Więc jeśli ty żyjesz w jakimś religijnym lęku, jeśli żyjesz w strachu przed Bogiem, czy też postrzegasz Boga jako surowego sędziego, który będzie cię karał na każdym kroku, gdy tylko powinie ci się noga, spróbuj przestudiować fragmenty, które mówią o Bożej miłości. Zanurz się w historii o synu marnotrawnym i spróbuj odkryć w nim serce Ojca, to jaki jest Ojciec. Spróbuj otworzyć swoje serce na miłość, a ta miłość przemieni twoje serce i objawi ci, jaki naprawdę jest Bóg Ojciec.